Matka Boża Łaskawa jest matką, która jest zawsze z otwartymi ramionami, gotowa przyjąć, wysłuchać i wstawiać się. Bez względu na wielkość problemu i rozpacz, którą odczuwasz, ona jest tam, pełna miłości i współczucia, gotowa do działania i dzisiaj. Wiele razy, gdy życie stawia nas w sytuacjach, które wydają się nie mieć wyjścia, jest to konieczne ją, że się odwrócimy. A czy wiesz dlaczego? Ponieważ w głębi serca wierzymy, że ona może dokonać niemożliwego. Wyobraź sobie uczucie rozmowy z kimś, kto głęboko cię rozumie, kto zna twoje bóle i wyzwania i kto nigdy, przenigdy nie zostawi cię w spokoju. Matka Boża Łaskawa jest dokładnie taka. Jej niepokalane serce przepełnione jest miłosierdziem, a każda modlitwa zanoszona do niej jest przyjmowana z najczystszą miłością. Kiedy czujemy się bezsilni, to jej miłość nas otacza i wzmacnia, sprawiając, że wierzymy, że tak, wszystko może się zmienić. Dla milionów ludzi na całym świecie Matka Boża Łaskawa jest pomostem między niebem a ziemią. Kiedy wydaje się, że wszystko wokół nas się rozpada, gdy rozwiązania wydają się odległe, to do niej się zwracamy. Ona jest naszą nadzieją w postaci matki, która troszczy się o każdego z nas z niezrównaną miłością, zawsze gotowa wstawiać się za naszymi sprawami, nawet tymi, które w naszych oczach wydają się niemożliwe. Matka Boża Łaskawa swoim czułym spojrzeniem i potężną obecnością przypomina nam, że nigdy nie jesteśmy sami. Ona nie tylko wysłuchuje naszych próśb, ale także otacza nas swoim płaszczem ochrony i miłości, pomagając nam patrzeć poza ból i trudności. To tak, jakby wzięła nas za rękę i powiedziała: jestem z wami. Przejdźmy przez to razem. W chwilach udręki i rozpaczy, kiedy czujemy się zagubieni, obecność Matki Bożej Łaskawej przynosi nam ukojenie i pokój. Pomaga nam dźwigać nasze ciężary, przekształcając ból w wiarę, wątpliwości w pewność, a niemożliwe w rzeczywistość. Wystarczy otworzyć swoje serce i zaufać, bo gdy prosimy z wiarą, ona wstawia się i otwiera drzwi tam, gdzie wcześniej widzieliśmy tylko ściany. Na tym polega piękno posiadania Matki Bożej Łaskawej u naszego boku. Ona nie tylko wstawia się, ale obejmuje nas całą swoją miłością. Kiedy czujemy ciężar świata na swoich ramionach, ona nas wita, podnosi na duchu i mówi, że nie jesteśmy sami w tej podróży. To tak, jakby pośród chaosu wyłoniła się spokojna obecność, cicha siła, która nas otacza i uspokaja nasze serca.
Wyobraźcie sobie, że w każdej wylanej przez nas łzie, w każdej modlitwie szeptanej w ciszy naszego bólu, ona jest tam, słucha uważnie i wstawia się z całą miłością, jaką może dać matka. Nie pozostawia nas bezbronnych, nawet gdy wydaje się, że wszystko idzie nie tak, i pokazuje, że jest światło w tunelu. Czasami to światło przychodzi w postaci nieoczekiwanego rozwiązania, odnowionej siły lub po prostu pewności, że mimo wszystko uda nam się przetrwać ten moment. Matka Boża Łaskawa nie tylko odpowiada na nasze prośby, ona nas prowadzi, chroni nas, jak matka chroni dziecko, które kocha bezwarunkowo. I tak jak matka, która tylko spojrzeniem zna ból swojego dziecka, tak zna każdą naszą przypadłość, nawet tę, którą nosimy głęboko w sercu. Okrywa nas swoim płaszczem, uspokaja i mądrością, którą tylko ona posiada, uczy nas większego zaufania, wiary w to, że przyjdą lepsze dni. Niezależnie od tego, czy jest w środku burzy, czy w najspokojniejszych chwilach, idzie u naszego boku. I swoją ogromną miłością pokazuje nam, że wiara to nie tylko uczucie, ale siła, która wszystko przemienia. Nawet gdy niemożliwe puka do naszych drzwi, to dzięki Twojemu wstawiennictwu odnajdujemy ścieżki, gdzie wcześniej była tylko rozpacz. Na każdym kroku przypomina nam, że jesteśmy kochani, że nasze modlitwy są wysłuchiwane i że z jej pomocą możemy pokonać każde wyzwanie. W końcu to właśnie pewność, że ona jest zawsze przy nas, prowadząc nas swoim światłem, daje nam siłę, aby trwać, wierzyć, a przede wszystkim nie tracić nabożeństwo do Matki Bożej Łaskawej. Nabożeństwo do Matki Bożej Łaskawej jest czymś, co głęboko porusza serca milionów ludzi na całym świecie, a wszystko zaczęło się w bardzo szczególny sposób. W tysiąc osiemset trzydziestym roku w Paryżu Matka Boża ukazała się młodej zakonnicy Katarzynie Labouré. To nie było zwykłe pojawienie się, to była chwila pełna wdzięku i znaczenia. Maryja poprzez swoją ogromną dobroć podarowała świętej Katarzynie potężny symbol, cudowny medalik. Medalik ten, niewielki, ale o gigantycznym znaczeniu, wkrótce stał się ikoną ochrony i błogosławieństwa dla tych, którzy nosili go z wiarą. Tym, co czyni tę historię jeszcze bardziej poruszającą, jest myśl, że od tego momentu życie tak wielu osób zaczęło się zmieniać. Cudowny medalik stał się kanałem niezwykłych błogosławieństw i wkrótce po całym świecie rozeszły się doniesienia o cudach i wstawiennictwie. Kiedy stajemy przed wyzwaniami, które wydają się nie do pokonania, naturalnym jest szukanie czegoś większego od nas samych. I to jest dokładnie to, co robi wielu wielbicieli, gdy zwracają się do Matki Bożej Łaskawej. Z sercami pełnymi wiary proszą o jej wstawiennictwo i ufają, że dzięki niej niemożliwe stanie się możliwe.
I, co zaskakujące, historie o uzdrowieniu, przezwyciężeniu i drzwiach, które otworzyły się, gdy wszystkie wydawały się zamknięte, opowiadane są przez tych, którzy otrzymali nagrodę za swoją wiarę. Matka Boża Łaskawa nie tylko odpowiada na modlitwy swoich dzieci, daje nam nadzieję, gdy wszystko wydaje się się walić. To tak, jakbyśmy trzymając cudowny medalik w trudnych chwilach łączyli się bezpośrednio z jego ochroną i miłością. I to połączenie przynosi nieopisany spokój, jak gdybyśmy wiedzieli, że niezależnie od tego, co się stanie, jesteśmy otoczeni opieką i wsparciem. Z biegiem lat to nabożeństwo tylko wzrosło, ponieważ miłość Maryi jest czymś, co nie zna granic. Tysiące ludzi nadal świadczy o mocy jego wstawiennictwa, a ta sieć wiary i nadziei wciąż się rozwija. Niezależnie od tego, czy borykają się z chorobą, trudnościami finansowymi, czy nawet kryzysem wewnętrznym, ci, którzy zwracają się do Nossa Senhora das Graças, znajdują bezpieczne schronienie. Prawdziwa siła nabożeństwa do Matki Bożej Łaskawej leży w jej mocy dawania nam nadziei, nawet w najtrudniejszych chwilach. To to uczucie, że gdy wszystko wydaje się beznadziejne, gdy jesteśmy w środku ciemności, nagle zaczyna świecić światło i wskazuje nam drogę. A tym światłem jest miłość Matki Bożej, która nas prowadzi i chroni z czułością, jaką może zaoferować tylko Matka. Cudowny medalik to znacznie więcej niż zwykły symbol religijny. Jest jak uścisk Maryi, ciągłe przypomnienie, że niezależnie od wielkości naszego problemu, ona jest zawsze blisko nas. Za każdym razem, gdy patrzymy na ten medalik, przypomina nam się, że jesteśmy kochani, otoczeni opieką i że nasze modlitwy są wysłuchiwane. To nie tylko przedmiot, jest to most, który łączy nas bezpośrednio z sercem Matki Bożej, kanał łaski i błogosławieństwa. Nadziei. A wiesz, co jest w tym wszystkim najpiękniejsze? Tyle, że niosąc ten medal z wiarą, niesiemy także pewność, że niemożliwe może stać się możliwe. Aby nasze bóle, nasze niepokoje i nasze lęki mogły zostać przemienione. To tak, jak gdy prosimy o wstawiennictwo Matki Bożej Łaskawej, coś w nas również się zmienia. Zyskujemy siłę, by dalej działać, wierzyć, że nadejdą lepsze dni, nawet gdy wszystko wydaje się trudne. Cudowny medalik uczy nas, że nawet jeśli droga jest pełna przeszkód, nigdy nie jesteśmy sami. Matka Boża jest zawsze przy nas, wstawia się za nami, kieruje naszymi krokami, chroni nas. A to poczucie ochrony jest pocieszające. To tak, jakby mieć pewność, że niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość, mamy na górze kogoś, kto się o nas troszczy i czuwa nad naszymi potrzebami. To oddanie jest zatem czymś więcej niż proszeniem o cuda.
Chodzi o stworzenie głębokiej, niemal namacalnej więzi z Matką, która nigdy nas nie opuszcza. A kiedy poczujesz to w swoim sercu, zdasz sobie sprawę, że nie ma rzeczy niemożliwych. Matka Boża Łaskawa nie tylko wysłuchuje naszych modlitw, ale działa w naszym życiu, często w sposób, którego nawet nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Przemienia rozpacz w nadzieję, strach w odwagę, a smutek w odnowę. Niosąc cudowny medalik, niesiemy cząstkę ogromnej miłości Maryi. To wiara, że niezależnie od tego, jak trudna będzie nasza podróż, zawsze będzie światło i zawsze będzie wyjście. A to światło, wychodzące na zewnątrz, pochodzi z miłości i wstawiennictwa Matki Bożej Łaskawej, która nigdy nie pozwala nam iść samotnie. Wstawianie się w sprawach niemożliwych. Jeśli przeżywasz trudny okres, niezależnie od tego, czy jest to choroba, na którą wydaje się nieuleczalna, problemy finansowe, które tylko się pogłębiają, czy też konflikty rodzinne, które głęboko cię ranią, wiedz, że nie musisz stawić czoła temu wszystkiemu samotnie. Matka Boża Łaskawa jest zawsze gotowa cię wysłuchać i wstawiać się za tobą. Czasami mamy wrażenie, że znajdujemy się w tunelu bez wyjścia, za zamkniętymi drzwiami i bez rozwiązania. W takich chwilach wiara w Matkę Bożą Łaskawą może zdziałać cuda. Kiedy zwracamy się do niej ze szczerym i ufnym sercem, oddajemy nasze problemy w ręce kogoś, kto darzy nas ogromną miłością. I to właśnie ta macierzyńska miłość, pełna współczucia, wzmacnia nas i daje nadzieję. Matka Boża Łaskawa ma moc przemieniania sytuacji, które w naszych oczach wydają się niemożliwe. Twoje wstawiennictwo zmieniło już życie tak wielu osób, otwierając drzwi tam, gdzie wcześniej były tylko ściany. Każdy, kto zwrócił się do niej w chwilach rozpaczy, wie, jak to jest poczuć spokój, który może zapewnić tylko matka. Nawet jeśli rozwiązanie nie nadejdzie od razu, poczucie, że nie jesteś już sam, że jest ktoś na górze, kto dba o każdy szczegół, jest pocieszeniem, które dodaje nam sił do dalszego działania. I nie ma znaczenia rozmiar twoich trudności ani rodzaj cierpienia, przed którym stoisz. Matka Boża Łaskawa nie czyni żadnych rozróżnień, wszystkich wita z tą samą miłością. Ona wie, co czujesz, rozumie, jaki ciężar dźwigasz i jest gotowa działać w twoim imieniu. Kiedy się temu poddasz, z prawdziwą wiarą, mogą wydarzyć się cuda. Wiele osób, które już straciły nadzieję, nie wiedziały już, co robić, zobaczyło, jak ich życie uległo przemianie dzięki temu szczególnemu nabożeństwu.
Być może stoisz przed problemem, którego nikt inny nie potrafi rozwiązać, a może czujesz się bezsilny, by dalej walczyć. Ale pamiętaj, Matka Boża Łaskawa jest przy tobie, gotowa otworzyć ścieżki, których nawet nie możesz sobie wyobrazić. Jedyne, o co nas prosi, to wiara, wiara w niemożliwe, wiara, która ufa Bożemu wyczuciu czasu. I z tą wiarą nie ma przeszkody tak dużej, której nie dałoby się pokonać. W chwilach, gdy wydaje się, że wszystko się wali, a w nasze serca zaczyna wkradać się rozpacz, właśnie wtedy musimy pamiętać, że nie jesteśmy sami. Matka Boża Łaskawa jest zawsze gotowa przyjąć nas w swoje ramiona. Kiedy ciężar trudności wydaje się nie do zniesienia, to w jej miłości znajdujemy ulgę, której tak bardzo potrzebujemy. Ona jest tą kochającą matką, która nawet w milczeniu działa dla nas. Kiedy czujesz, że próbowałeś już wszystkiego, a sprawy nadal są trudne, zrób sobie przerwę, zamknij oczy i zostaw wszystko w jej rękach. Módl się z otwartym sercem, powiedz jej o swoich bólach, zmartwieniach i obawach. Czasami może się wydawać, że nic się nie dzieje, że nic się nie zmienia. Ale wiedzcie, że nawet jeśli tego nie widzimy, Matka Boża Łaskawa porusza właściwe elementy, tworząc rozwiązania i otwierając ścieżki w cichy i pełen miłości sposób. Wiara to nie tylko wiara w to, co widzimy, ale prawdziwe zaufanie, nawet bez natychmiastowego dowodu. A w przypadku Matki Bożej to zaufanie nigdy nie jest daremne. Zna każde ze swoich dzieci i nigdy nikogo nie zostawia bez pomocy. Nawet jeśli nie rozumiesz, co się teraz dzieje, możesz być pewien, że krok po kroku wszystko zacznie się układać. Drzwi, które wydawały się zamknięte, otworzą się i to, co wydawało się niemożliwe, zacznie nabierać kształtu. Matka Boża Łaskawa działa za kulisami naszego życia, nie zdając sobie z tego sprawy. A kiedy najmniej się tego spodziewamy, coś się zmienia, pojawia się szansa, pojawia się rozwiązanie, w naszych sercach znów zapanuje pokój. To miłość tej matki sprawia, że niemożliwe staje się rzeczywistością, która zamienia łzy w uśmiechy, a rozpacz w nadzieję. Pamiętajcie, że żadna modlitwa odmawiana z wiarą nie pozostaje niezauważona. A kiedy zaufamy jej dłoniom, możemy spodziewać się cudów. Być może nie stanie się to tak, jak sobie wyobrażamy i nie w takim czasie, jakiego pragniemy, ale z upływem dni zdamy sobie sprawę, że jej miłość działała przez cały czas, delikatnie prowadząc nas do odpowiedzi, której tak bardzo szukaliśmy. Dlatego w najciemniejszych chwilach, gdy życie wydaje się nie mieć rozwiązania, nie daj się zniechęcić. Zaufaj Matce Bożej Łaskawej, ponieważ ona zawsze wstawia się za tobą.
A mając taką matkę u boku, cuda nie trwają dług potężna modlitwa do Matki Bożej Łaskawej. Droga Matko, Matka Boża Łaskawa, dziś stoję przed Tobą z sercem otwartym, pełnym wiary i ufności, prosząc o Twoje potężne wstawiennictwo. Ty, która zostałaś wybrana przez Boga na naszą matkę i pośredniczkę i która podarowałaś nam cudowny medalik jako symbol swojej miłości i ochrony, przyjdź mi z pomocą w tej potrzebie. Kochana Matko, Ty, która znasz każdy ból, każdą udrękę i każde zmartwienie, które noszę w sercu, spójrz na mnie swoim miłosiernym spojrzeniem. Wiem, że nic się przed Tobą nie ukryje, dlatego wszystkie moje troski składam w Twoje święte ręce. Prowadź moje życie swoją matczyną mądrością, oświetlaj moją drogę, gdy czuję się zagubiona, i pomóż mi podejmować decyzje, które prowadzą mnie do pokoju i harmonii. Matko łaskawa, wstawiaj się za mną u Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Proszę, abyście wzięli moje prośby i błagania do Jego serca i abym za waszym wstawiennictwem został obdarzony błogosławieństwami, których tak potrzebuję. Niech Twoja nieustanna obecność w moim życiu umacnia mnie w trudnościach, pociesza w smutku i daje nadzieję na lepsze dni. Ty, Matko Najświętsza, znana z otwierania dróg tam, gdzie widzimy tylko przeszkody, z dokonywania niemożliwego, gdy wszystko wydaje się stracone, z całą żarliwością duszy proszę Cię o przyjście mi na pomoc. Wylej na mnie swoje łaski, te same łaski, które ofiarowałeś świętej Katarzynie Labouré, i okryj mnie swoim płaszczem opieki. Niech czuję Twoją obecność na każdym kroku, w każdym wyzwaniu i w każdej decyzji. Droga Matko, chroń moją rodzinę, moich przyjaciół i wszystkich, których kocham. Chroń nas od wszelkiego zła, od wszelkich niebezpieczeństw i od wszelkich pułapek wroga. Niech w naszym domu zapanuje pokój, który przychodzi z nieba, ten pokój, który Ty swoją nieskończoną miłością wnosisz w swoją obecność. Trzymaj z dala od nas rozpacz, udrękę i strach i napełnij nasze serca spokojem, który tylko Ty możesz dać. O. Matko łaskawa, zawierzam Ci wszystkie moje marzenia, projekty i troski. Wy, którzy zawsze odpowiadacie na modlitwy swoich dzieci, wysłuchajcie także mojej modlitwy i jeśli taka jest wola Boża, udzielcie mi łask, których tak potrzebuję. Wiem, że wstawiacie się z miłością i współczuciem i wiem to w swoim czasie i stosownie do potrzeb zgodnie z wolą Bożą. Zobaczę owoce tej modlitwy.
W oczekiwaniu na wypełnienie się łask napełnij mnie cierpliwością i mądrością. Spraw, abym potrafiła przyjąć Boży czas, abym umocniła się w wierze i abym nigdy nie straciła nadziei, że Ty jesteś przy mnie i idziesz ze mną. I że gdy zdarzy się cud, będę świadkiem Twojej mocy i dobroci, rozgłaszającej wszystkim, którzy Cię potrzebują, jak bardzo jesteś kochającą matką i wierną orędowniczką. Matko łaskawa, okryj mnie swoim płaszczem światła. Niech Twoja ochrona będzie ze mną w każdej chwili mojego życia. Spraw, abym nigdy nie oddaliła się od Twojej miłości i abym nawet w chwilach utrapienia czuła Twoją miłość i matczyną troskę. Dziękuję Ci, droga mamo, że zawsze mnie słuchasz i nigdy mnie nie opuszczasz. Niech każdego dnia mojego życia będę narzędziem Twojej łaski i miłości, a moja wiara w Ciebie i Twojego Syna Jezusa Chrystusa niech z każdym dniem wzrasta. Amen. Wiara, która przenosi góry. Prawdziwa siła modlitwy nie leży w pięknych słowach ani w tym, ile razy je powtarzamy, ale raczej w wierze, jaką wkładamy w każde zdanie. Wiara całym sercem w obecność Matki Bożej Łaskawej, która Cię wysłucha i wstawi się za Tobą, robi różnicę. To zaufanie jest drogą do osiągnięcia łaski, której tak szukamy. Czasami prosimy o wielki cud, coś, co z chwili na chwilę zmienia naszą sytuację. Ale często tak naprawdę potrzebujemy wewnętrznego spokoju, uczucia ulgi i świadomości, że nasze modlitwy zostały wysłuchane i że nie jesteśmy sami. Ten spokój jest darem Bożym i Matka Boża Łaskawa zawsze ofiarowuje go swoim dzieciom, które szukają jej z prawdziwym oddaniem. Nigdy nie opuszcza nikogo, kto zwraca się do niej z otwartym sercem. Bez względu na wielkość problemu i głębokość bólu, jeśli ze szczerą wiarą złożysz wszystko w jej ręce, ona będzie działać. I nawet jeśli cud nie pojawia się od razu tak, jak sobie wyobrażałeś, czujesz, że coś się w tobie zmieniło. Ta pewność, że wszystko będzie dobrze, że jest światełko w tunelu. Oto moc wstawiennictwa Matki Bożej. Ona jest zawsze tam, jak kochająca matka, z otwartymi ramionami, gotowa cię powitać, chronić i wysłuchać. Matka Boża Łaskawa nigdy nie zostawia cię samego, szczególnie w chwilach, kiedy najbardziej tego potrzebujesz. Ona wstawia się za tobą, po cichu działa za kulisami twojego życia, nawet jeśli tego nie widzisz. Kluczem jest zaufanie i niedopuszczenie do zachwiania się wiary, nawet jeśli odpowiedzi wydają się wymagać czasu. Życie jest pełne wzlotów i upadków, a często oczekujemy natychmiastowego rozwiązania, wielkiego cudu, który wszystko zmienia.
Ale niewiarygodne jest to, że w wielu przypadkach największą łaską, jaką daje nam Matka Boża, nie jest widzialny cud, ale ten wewnętrzny spokój, który uspokaja serce, ta siła, która pozwala nam iść do przodu, nawet gdy wszystko wydaje się trudne. Ten pokój, ta pewność, że otoczona jesteśmy opieką, jest tym, co nas podtrzymuje. I to właśnie czyni wiara, daje nam nowe spojrzenie na życie, pomaga nam uświadomić sobie, że nawet jeśli nie wszystko idzie tak, jak planowaliśmy, jesteśmy prowadzeni. Wiara w Matkę Bożą Łaskawą pozwala nam zrozumieć, że błogosławieństwa przychodzą we właściwym czasie i we właściwy sposób. Czasem jest to rozwiązanie nieoczekiwane, innym razem po prostu spokój, który pozwala wierzyć, że jednak wszystko będzie dobrze. Ważne jest, aby nadal wierzyć i ufać, że w Bożym czasie i za wstawiennictwem Matki Bożej odpowiedzi przyjdą. Ona cię nie opuszcza. I nawet gdy ścieżka jest trudna, ona jest tam, idzie obok ciebie i zapewnia, że masz siłę niezbędną do stawienia czoła każdemu wyzwaniu. Łaska nie jest tylko efektem końcowym, ale także całym procesem, każdym małym cudem, który dzieje się w tobie, gdy czekasz. Niezależnie od wielkich trudności, które napotykamy, nigdy nie jesteśmy sami. W każdej chwili bólu, strachu czy niepewności, Matka Boża Łaskawa jest przy nas, gotowa nas wysłuchać, wesprzeć i wstawić się za nami z całą swoją matczyną miłością. Jej cudowna interwencja nie zna granic, a to, co często wydaje się niemożliwe w naszych oczach, może stać się rzeczywistością dzięki jej rękom. Kiedy nasze serca są przeciążone, to ona otula nas swoim płaszczem pocieszenia, przynosząc pokój, którego tak bardzo potrzebujemy, i otwierając drzwi do nowych możliwości. Pamiętaj, że modlitwa do Matki Bożej Łaskawej to nie tylko prośba o widzialne cuda. To także prośba o siłę w chwilach słabości, o wiarę w dniach wątpliwości i nadzieję, gdy wszystko wydaje się stracone. Ona daje nam odwagę, by iść naprzód, nawet w najbardziej wymagających sytuacjach. Zaufaj jej z otwartym sercem, powierz swoje lęki, niepokoje i problemy w jej matczyne ręce i czekaj z ufnością na Bożą odpowiedź. Nawet jeśli nie widzimy tego od razu, wiedz, że ona pracuje cicho, przygotowując dla ciebie to, co najlepsze. A to przygotowanie często przynosi głęboki pokój, tę cichą pewność, że jesteśmy otoczeni opieką.
Niech Matka Boża Łaskawa okryje Cię swoją nieustanną ochroną, uspokajając Twoje serce i prowadząc Twoje kroki. Wierzę z całego serca, że wkrótce dostrzeżesz jej działanie w swoim życiu, przynoszące rozwiązania tam, gdzie wszystko wydawało się niemożliwe. Niech Twoje modlitwy zostaną wysłuchane, niech Twoje sprawy znajdą odpowiedź, a cuda niech się wydarzą na Twojej drodze. Z tą ufnością idź naprzód w wierze, wierząc, że miłość Matki Bożej nigdy nie zawodzi. Niech ona nadal błogosławi i prowadzi Cię, a w każdym wyzwaniu odnajduj nowe siły. Zostań z Bogiem i pod opieką Matki Bożej Łaskawej.